Siemaneczko, witam wszystkich w kolejnym odcineczku The Cave. Witam nas ta nasza piękna tablica, która nas ostatnio pożegnała. Enlightenment. Już wiem, jak to jest i to jest oświecenie. Ale te drzwi oświecenia mogą być otwarte tylko przez jednego prawdziwego mistrza. Okej, a oświeconym kto może być? Wyciągnijmy ich, żeby się nie topili. Ty to może już biednym Hillbilly wyrzuć tą puchę. Oświeconym może być, zobaczmy, może być naszą kiełbachą. O, się zmieniło coś. O! O! Nie jest mistrzem. Nie jest mistrzem. Kiełbacha może się przyda. Dobra, Hillbilly, że tam już jesteś. Brykaj, co tu znowu jest napisane? Peace, the lightest of things can be the... O, test jakiś. Sprawności. Na górę będziemy się... O, tam jakiś mieczyk był. Jakieś tarcze czy coś. Ale normalnie... O, bo myślałem, że to będzie na nas leciało. No tak, jak nikt inny by tego nie przeszedł. Oj, wybaczcie na chwilę, bo mam telefon. Dobra, już jestem, jestem, jestem. I nie wiem, czy się przyjrzeliście. Tutaj wam trochę postoję. O nie, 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 nie. Ja gadałem przez telefon z narzeczoną. Dzięki za pozdrowienie, tak w ogóle. O, zapomniałem wam powiedzieć. Dzięki za pozdro dla narzeczonej. Ale już 7 czerwca to będzie żona. <laughs> I tu to jest Harley. Harley, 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 Harley Davidson. Kurczę, starożytny Harley. <laughs> No powiedzcie, że to nie wygląda jak Harley. Dwa koła. Mnichów ściąga się, ale on jest kurna silny. Nie wiem, czy
We are now approaching the misty, snow-capped peaks the monk desires to call home.
przebijacie wszystko, człowieku rozumiał.
A sequestered haven of austerity and mental rigor, where entire lives are spent in the pursuit of becoming one with the world.
Kurczę, może spolszczenie może znajdę do tej gry.
Of course, our telekinetically inclined friend is not quite so ambitious.
Nie patrzyłem nawet.
He'll be happy enough simply being the one in charge, no matter what it takes.
Aż się jaśniej robi, patrzcie. Uuu. Tą kiełbachę to chyba trzeba będzie wyrzucić. Dobra, ciskamy tą kiełbasą.
Jest i mnich.
Welcome, young apprentice.
Kurczę.
You have come far, yet your mind is not at peace. To achieve enlightenment, you must pass the four trials of Zenness. Take this and begin your journey. Do not let your opinion of yourself grow too great. Remember this always. A single feather outweighs all mankind.
Nie wiem, czy wy wszystko zrozumieliście.
Isaac Newton was down here once. I'm pretty sure he would call that scientifically inaccurate.
Wow! Ale lot! Ale lot. I co teraz, gościu?
It is time to embark upon the journey of the mind.
Journey?
To ascend, you must first descend. Remember, young monk, a light touch can have the strongest impact.
No.
And cross the bridge of enlightenment.
Cross the bridge. Bridge to będzie most chyba. <laughs> No nie, no pies, nie szczekaj mnie tam. Ja wszystkiego powiem, nie zrozumiałem, nie jestem aż taki very best.
It was quite a climb just to grab a feather and turn right back around.
O, nie wierzę.
I think it's a Zen thing. You know, the journey to enlightenment is more arduous than any mountain path.
Tam coś jest, ale jak tam wejść?
That sort of crap. Mountain paths are still pretty arduous, though.
Nie wiem. Spaść tam chyba nie. Nie mam pojęcia, no chyba jak będę musiał się wszkrabywać tam z powrotem. O! Tam jest jakieś wejście, jak widzicie. O, w ostatniej chwili. A jak będę musiał tu z powrotem wejść, to ja nie wiem. A tam innego wyjścia nie widziałem. Niestety wszystkiego też nie zrozumiałem. Kurna. Może wy zrozumieliście to bardziej. A ogólnie znowu z tym oświeceniem musi być, może to możliwe teraz z tym piórem będzie już bardziej oczyszczony. Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, no co.
O, nie wierzę. Jednak to nie to. On tu coś kówkuje, o teraz. I co? Oczyści się? Czy po prostu mamy golnąć tam z przepaści? Nic to nie daje. O, nie wierzę. Idziemy rozwalić, kurde, bramę. Hillbilly, teraz ty. I teraz nasz Monk. Detektyw Monk. No!
Our enlightenment-seeking trio has completed the first trial of Zenness, which I'm fairly confident is not actually a word.
Dobra, pierwsze.
I'm a bit behind the technological curve down here. You know, no spell check.
Pierwszą jakby próbę przeszliśmy, tak? Będą nas gonili tamci? Co to kurna jest? Taki długi tunel? Pewnie, że nas gonią. Jest. A to dopiero dobre. Patent Peters. Co jest z wiatrem? Znowu. Ale co z tym wiatrem? To jest nie tak. Okno. No. Dobrze, musimy mu położyć zapewne. Nie wierzę w to. Szybko teraz, szybko. To jest teraz dopiero dobre.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Jak tu to tak szybko donieść? <laughs> Nie wierzę w to. Muszę to położyć chyba. A dwóch mnichów nie mamy. No, już się otworzyły. Ale uparte drzwi, okno. Szybciej, mnichu, szybciej. Ciekawe, co byśmy za zadanie... O, nie wierzę w to. No, widzicie, pobiegłem, trochę pobiegłem. Co za zadanie byśmy mieli zrobić? Pewnie to są też... Każdy bohater i inne misje wykonujemy, no bo gdybyśmy nie mieli mnicha, to byśmy nie mogli tych misji wykonać. O, nie wierzę w to. No nie wierzę w to. Czy ja w ogóle doniosę? Jestem w stanie donieść to? No już nie. Kurde, rycerz, wkraczasz do akcji po prostu. Nic to nie daje. Mnichu. Odłóż to. Czyli muszę wyciągnąć je stamtąd, inaczej nawet nie może ich odłożyć.
O. <laughs> Bardzo nużące. Ja nie wiem, czy milczałem przez dłuższą chwilę. Ja po prostu teraz się nie <laughs> mogę po prostu pojąć tego, jak to kurna szybko trzeba zrobić. Chyba jak mi się uda, to po prostu zobaczymy się. No połóż to tam. Dobra, moi drodzy. Tu robimy cięcie i jeżeli mi się uda, to na pewno to zobaczycie, bo nie będę tracił czasu na takie nie wiadomo co. I rycerz, ty się już uspokój, bo ty nic tutaj nie dajesz.
The monk has completed the second trial of Zenness.
No i dobra, jest.
He seems to be tackling these challenges in good faith, but the process is Of course, still waters run deep and very, very dark.
Wiedzieliście, o co chodzi. Trzeba było po prostu zamknąć mnichem jeszcze to. A tu co? 6 galonów. Sloppy mind just use. <laughs> Monk puzzle.com. A to dopiero dobre. 6 galonów. No i dobra. Jest woda. 7 galonów. 4 galony. A, taka zabawa. A tu jest 6 galonów. 6 galonów. Tu mamy 4. Tu mamy teraz 3. To to odłóż. Mamy 3. Wiecie, nie? Tu mamy ile? 4 galony. Tu 3. Teraz to bym musiał opróżnić jakoś. Wylej tą wodę jakoś, chłopie.
6 galonów. Dobra, no ja wiem, jak to zrobić, tylko jak wylać tą wodę mi tu. Kto mi to powie? W ten sposób. Empty. Okej. Ale bo chyba zrobiłem błąd. A nie, dobrze zrobiłem. Postaw to. No ale i tu. I tu teraz mamy 3 galony. A ten jest pusty. Teraz go napełniamy. Przelewamy. Tu mamy 4 galony. Tu mamy 6 galonów. Dajemy pięknie tu.
Let it be known that the cave does not approve of using external sources to circumvent official tests of skill and intellect.
Pięknie, cudownie.
So I'll just give them the benefit of the doubt on this one. In any case, that's trial
Och, go znowu ręka boli, ale tutaj pomyślał.
technically.
Nie! No. Co znowu tutaj jest? The patch. Powinniśmy 3 przejść. Wszystkie 3 próby. Dobra, sprowadzimy ich tam wszystkich trzech w takim razie. No ej, no właśnie, co ty mi rycerz się teraz wygłupiasz? No i Hillbilly na końcu, sierota nasza. Teraz coś powinno się tu dziać. Oj, kurczę. Jakoś wam to wyciszę, bo puknąłem w mikrofon. Ej, ej. Czy ja tam właśnie nie powinienem zejść? A Hillbilly zapomniał swojego zabrać. Jeszcze wyżej gdzieś jedzie? Dokąd to jedzie? A, tu jest historyjka. <gasps> On przeżył. To czemu oni nie mają? No dobra, musiałem zginąć. Dobra, i Hillbilly pierwszy. To jest trójeczka i tutaj on zaraz będzie powinien... Małpka. Teraz Monk. I teraz jeszcze rycerz. No szybko! Super, genialnie. Co teraz? Jak zginą mi... No nie wierzę w to. <laughs> Nie wierzę w to. Kolejna pokryćkana misja. Hillbilly pierwszy. Mnich. Mnich. No, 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 no. Co ty robisz? Teraz tak, Hillbilly. Nie wiem, czy nimi trzema wszystkimi zdążę wejść. Mnich, mnich, mnich! Czemu mnich nie działał? A mnich został. Wy uwierzycie mi w to? Co jest? To jest teraz dopiero dobre, że mi klawiatura nie działa, no. Nie działa mi klawiatura, moi drodzy, nie działa mi klawiatura, się zepsuła. Bo zaraz się wścieknę. I nie uwierzycie, jakie to rozwiązanie jest bardzo głupie i proste.
Tylko ciekawe, czy mi się uda. Zobaczymy, czy się uda. Te wszystkie pierdoły. No. Kopnąłem w biurko. Biurko jest chwiejne, akurat jest mojej narzeczonej, także musicie to wybaczyć. Te wszystkie pierdoły są tylko po to, żeby nas kusiły, żebyśmy drgnęli z naszego miejsca. I teraz ruszyłem się mąkiem w jedną stronę. Ciekawe, czy to nie będzie znowu porażki w tym zadaniu, ale myślę, że nie. Zobaczymy. Mamy po prostu się nie ruszać. I 3, 2. Kurde, nie wierzę. Nie wierzę w to. Mąk, ty głupcze. W ogóle mamy się nie ruszać. W takim to razie. Mąk znowu się ruszył. Kupiec. Ciekawe, czy to znowu nie zaważy o tym, że spadniemy. Ale ogólnie polega to na tym, żebyśmy się nie ruszali. Zobaczymy. Może i za daleko nie stanąłem, mogłem bliżej stanąć. Ciekawe, bo sobie funąłem pada i czy mógłbym właściwie w The Cave grać na padzie? Jeszcze nie patrzyłem. Musiał to obczaić. Możliwe, że na padzie lepiej by mi się grało niż na klawiaturze. I
Our deepest desires can seem so real, so crucial, can't they?
jest! O to chodziło.
But in the end, just like everything else, their glimmer fades.
Nawet nie wiem, czy potrzebne.
Surely the most worthwhile goal is acceptance of one's place in the universe. <clears throat> Excuse me, I think these Zen guys are rubbing off on me. Well, that's all four trials. Enjoy the fruits of enlightenment.
Głupie sztuczki mnichów, po prostu głupie sztuczki mnichów i ich te medytacje. Aha, i ściągam sobie, właśnie znalazłem spolszczenie w międzyczasie. I myślę, że na następny odcinek będzie już spolszczenie i będzie gitara. I te wszystkie napisy, wszystko jest spolszczone. Fajnie. W sumie tak można się uczyć angielskiego, ale jak można się nauczyć, jak się nie zna słów, zaraz bym musiał siedzieć ze słownikiem i wszystko tłumaczyć, prawda? Dobra. Poobczajmy to.
Mhm, coś się dzieje. Obraz nam się oddalił. A to jest od tego <laughs> starego mnicha, co tam sobie siedzi u góry. Ciekawe, co mu się stanie, jak to wyciągnę. Dalej, medytuj. O!
Remember this, apprentice. Your worst enemy cannot harm you as much as your own unguarded thoughts.
I co? Wieje, wieje. No dobra. Jeszcze Nie, to już nic. Tu z tej strony coś. Pewnie. O!
All worldly pursuits have but one inevitable end: destruction.
O! O, nie wierzę. Hillbilly. Kubku, zawadzasz. Hillbilly był przeszkodą. Monk nie dał rady przepchnąć dwóch. Szkoda, że on szybciej nie może się wskrabywać. A tam jeszcze był ten most, nie? I też się... O, to biedny Hillbilly. Też tam nic. Dobra, teraz spróbuję z powrotem do tego dziada iść. A pióro? Może nie będzie potrzebne.
I see you understand what it is to be at peace with yourself, but be warned, a true Zen master is also at peace with the world.
O!
This is going to hurt!
Yeah, I don't think that's the orthodox method for obtaining this particular position, Sensei.
Nie wierzę w to.
But what do I know?
Siedział sobie na tym.
I never passed comparative religion.
<laughs> Kurde, i Monk teraz poszedł, nie wiem, to jego wiedzę, to jego spokój. Nie wierzę, w ten sposób go załatwiliśmy, tak gdybyśmy tamtego nie zrobili, to by sobie siedział.
Do you suppose the monk's companions knew what he was up to?
Zginął?
Do you suppose he himself knew? Or was he acting out the only path he had?
O, ale to było perfekcyjne.
I have my own thoughts on the matter, and I've had more than a few millennia to weigh it over.
Przyznajcie, że ten skok był perfekcyjny. Co tu się dzieje jeszcze? Jak ten widok się oddalił.
But I'll let you reach your own conclusions. Our friend the monk's tale is nearly at an end.
Harley. Ale pięknie wygląda nasz monk. Tam był jeszcze gdzieś to tam prowadziło. O, a ci już na nas czekają. I teraz, bramo, otwórz się. Nakazuję ci, tak jest. Jest, moi drodzy, przeszliśmy. Kurczę, ta gra naprawdę sprawia. Odczytamy sobie to. Will you save us? Czy nas ocalisz? Ocalisz? Ocali, pewnie, że tak. Dobra, od momentu jak przyjdą nasi kompanii. Łódeczka. O. A gdzie oni są? Są. Hillbilly. Pchaj ten cały tobuł. Okej. I tu w tym momencie razem z Hillbillym żegnamy się. Widzimy się w kolejnym odcineczku. Trzymajcie się. Cześć.